Reguła znaków Kartezjusza w równaniach wielomianowych. Cześć, witaj, z tej strony Mateusz i w tym nagraniu będziemy się zastanawiać, jak na podstawie samych współczynników równania wielomianowego powiedzieć coś na temat samych rozwiązań bez rozwiązywania samego równania. Oczywiście tutaj w tym nagraniu przez słowo rozwiązanie będę rozumiał rozwiązanie w zbiorze liczb rzeczywistych, no bo są też na przykład zbiorze liczb zespolonych. I równania będziemy rozpatrywać rzecz jasna o współczynnikach rzeczywistych, czyli takie bardzo klasyczne. Jakkolwiek to dziwnie brzmi. No dobrze, no więc niewątpliwie rozwiązując niektóre równania wielomianowe od razu na podstawie samych współczynników można stwierdzić, że na przykład te rozwiązania są pewnego typu. No i żeby nie być gołosłownym, weźmy sobie jakieś równanie kwadratowe. X kwadrat dodać trzy x, no powiedzmy plus jeden równa się zero. Możemy powiedzieć tak, że dla x większych od zera to równanie nie ma rozwiązań w takim zbiorze. No bo zobaczmy, jeżeli x byłby dodatni, to znaczy, że to jest dodatnie, tu jest dodatnie, to jest, też jest dodatnie, suma dodatnich jest dodatnia, a zatem nie będzie równa zero. Nie będzie równa zero, a zatem nie ma pierwiastków dodatnich to równanie. To w żaden sposób nie wyklucza tego, że są jakieś inne pierwiastki, czyli no ujemne. Niewątpliwie w istocie, jeżeli policzymy deltę, to faktycznie będzie nam tutaj wyjdzie dziewięć plus i plus i minus to minus, cztery razy jeden razy jeden to cztery, czyli pięć. Delta większe od zera, a zatem faktycznie są tutaj dwa rozwiązania równe minus trzy pierwiastek z pięciu przez dwa oraz drugie minus trzy plus pierwiastek z pięciu przez dwa. I jak widać oba są ujemne, no bo pierwiastek z pięciu to tam jest dwa coś z hakiem. No dobrze, zauważmy ponadto, że również w przypadku, kiedy wszystkie współczynniki są ujemne, na przykład minus x kwadrat odjąć trzy x odjąć jeden, to takie równanie także nie będzie mieć rozwiązań dodatnich, no bo zawsze takie równanie możemy przemnożyć przez minus jeden. Przemnożenie równania przez minus jeden nie zmienia wartości tych rozwiązań, są dokładnie takie same. I uzyskamy dokładnie to samo równanie, co przed chwilą omawialiśmy. A zatem takie równanie nie będzie mieć rozwiązań, takie czy takie, bo to w sumie w zasadzie to samo prawie, że nie będzie mieć rozwiązań dodatnich, tylko ujemne.
Weźmy może jakiś bardziej wyszukany przykład, powiedzmy x do szóstej, dodać, nie wiem, cztery x do piątej, dodać trzy x do czwartej, dodać siedem x do trzeciej, dodać x kwadrat, dodać x, no i dodać powiedzmy dwa. To niewątpliwie tu również wszystkie współczynniki są dodatnie, w związku z czym na pewno nie będzie rozwiązań dodatnich. No bo znowu to by było dodatnie, to było dodatnie, suma dodatnich byłaby dodatnia, więc nie byłaby równa zero. Więc dodatnich rozwiązań tutaj nie ma. Ale być może są ujemne. No i o tym w zasadzie to większość wie. Natomiast to, co jest bardzo ciekawe i o czym już w zasadzie mało kto wie, to jest to, że na podstawie tych znaków, tych współczynników, możemy wyczytać, wywnioskować trochę więcej informacji. Weźmy zatem taki przykład, w którym od razu będziemy mogli łatwo stwierdzić, jakie są rozwiązania, żeby nie męczyć się z rozwiązywaniem samego równania. Czyli najlepiej postać iloczynową. No my bardzo lubimy postać iloczynową, ponieważ z niej od razu widać, jakie są rozwiązania. No bo jest to iloczyn jakichś tam czynników równy zero. No więc skoro iloczyn jakichś czynników jest dokładnie równy zero, to znaczy, że któryś z tych czynników musiał być równy zero lub kilka z nich, lub nawet wszystkie. No dlatego weźmy takie równanie x minus dwa, x plus dwa, x minus trzy i x plus trzy równe zero. Od razu widać, jakie są rozwiązania, no bo ten x minus dwa może być równy zero, lub x plus dwa równy zero, lub x minus trzy równy zero, lub x plus trzy równy zero. Dlaczego przed chwilą sobie powiedzieliśmy, jesteśmy w zbiorze liczb rzeczywistych, w ciele liczb rzeczywistych, dlatego tak właśnie jest, że któryś z nich musi być zerem, żeby wynik był zerowy. Czyli x równy dwa, minus dwa, trzy i minus trzy. Takie są rozwiązania tego równania. No i właśnie, z tej teraz postaci iloczynowej uzyskajmy tą postać ogólną i udajmy, że z tej postaci ogólnej zaczynamy i będziemy próbowali wywnioskować jakieś informacje a propos rozwiązań i później sobie dzięki temu, że zaczęliśmy od tego jednak, zweryfikować, czy ta reguła faktycznie działa, czy nie. Zaczęliśmy od postaci iloczynowej, ponieważ bardzo łatwo z niej jest przejść do postaci ogólnej, a natomiast z postaci ogólnej do tej postaci iloczynowej jest bardzo skomplikowane, jest to naprawdę bardzo trudna czynność, aby uzyskać tą postać iloczynową. Już w którymś nagraniu zapewne o tym mówiłem. No i na zasadzie na tej trudności bazuje bezpieczeństwo w internecie. Ale dobra, do rzeczy. Czyli co? Bierzemy sobie ten wielomian.
Na razie przepisuję. I co? Wymnażamy. Tu jest nawet o tyle łatwo, że są wręcz wzory skróconego mnożenia, czyli x kwadrat minus cztery, x kwadrat minus dziewięć, a zatem wymnażamy dalej x do czwartej minus dziewięć x kwadrat minus cztery minus trzynaście x kwadrat, no i dodać trzydzieści sześć. A zatem zakładamy, że mamy na starcie takie równanie do rozwiązania. No nie jest może specjalnie trudne ze względu na to, że jest bikwadratowe. Wystarczy za x kwadrat stawić t i łatwo sprowadzimy do równania kwadratowego i można rozwiązać, pamiętając o tym, że to t wtedy musi być dodatnie. Natomiast w ogólnym przypadku no, <laughs> nie jest tak łatwo i różowo. Czyli przypomnę jeszcze raz, przejście z postaci iloczynową na postać ogólną jest bardzo, bardzo proste. Zresztą przed chwilą to wykonaliśmy, a nawet było to jeszcze prostsze, bo mogliśmy zastosować wzory skróconego mnożenia. Natomiast przejście w ogólnym przypadku z takiej postaci właśnie ogólnej na postać iloczynową jest naprawdę bardzo, bardzo skomplikowaną i trudną czynnością. Ok. I co? Jak to tutaj robimy? Patrzymy na znaki. Jest plus, no bo jest jedynka przy x do czwartej. Następnie to, że nie ma x do trzeciej, nie obchodzi nas. Ważne, żeby te potęgi były malejące. Następnie mamy ujemne, bo jest minus trzynaście. Następnie mamy dodatnią, bo jest trzydzieści sześć. I teraz to, co my robimy, to liczymy liczbę zmianu, zmiany znaku, idąc od lewej. Czyli mamy plus, teraz jest minus, czyli zmiana znaku, naliczamy jeden, idziemy dalej, o, jest zmiana znaku, czyli naliczamy kolejne, czyli teraz mamy dwie zmiany znaku były. A zatem wniosek stąd jest taki, że są dwa dodatnie pierwiastki tego równania lub zero dodatnich pierwiastków tego równania. Faktycznie, zobaczmy, jeden, dwa, czyli wniosek był dobry. Wprawdzie nie był do końca precyzyjny, ale jednak zawęził nam dosyć mocno i stwierdza albo dwa, albo zero. Innej opcji nie ma. No, bardzo ciekawe, trzeba przyznać, bardzo ciekawe. No więc pobawmy się tym może trochę więcej. I weźmy dla przykładu, o, taki przykład. X minus jeden, x plus dwa, x minus trzy i x minus cztery. Wykonując te wymnażenia nawiasów, które są łatwe, tylko tyle, że zajmują czas, pominę ten krok, wychodzi nam tak. X do czwartej Odjąć sześć x do trzeciej, dodać trzy x kwadrat, dodać dwadzieścia sześć x i minus dwadzieścia cztery. Oczywiście rzecz jasna, gdybyśmy to tutaj przyrównali do zera, no to rozwiązania byłyby odpowiednio jeden, minus dwa, trzy i cztery. No a teraz popatrzmy na te znaki, jakie tutaj mamy. Czyli mamy tak, plus, bo tu jest jedynka, następnie minus, bo jest minus sześć, następnie trzy, przepraszam, plus, następnie plus i następnie minus. Zobaczmy na potęgi, maleją tego x, więc jest ok. No i teraz możemy liczyć. Czyli mamy jedną zmianę, drugą zmianę, tu nie ma i trzecią zmianę. A zatem są trzy dodatnie pierwiastki lub jeden dodatni pierwiastek. Czyli generalnie schodzimy o dwa mniej. Czyli jak nam wyjdzie siedem, no to znaczy, że jest albo siedem, albo pięć, albo trzy, albo jeden dodatni pierwiastek. Ale, co ciekawe, my wykorzystując tą metodę, możemy też powiedzieć, ile jest ujemnych pierwiastków. W jaki sposób? Ano mianowicie w takim, że jeżeli mamy takie oto równanie, ja je tutaj przepiszę teraz już, x, minus, x do czwartej minus sześć x do trzeciej plus trzy x kwadrat, dodać dwadzieścia sześć x minus dwadzieścia cztery równa się zero, to zobaczmy, jakkolwiek by ten wykres nie wyglądał, ja teraz szczelam, ja nie wiem, jak to wygląda. No wielomian czwartego stopnia, to jakoś to pewnie jakoś, nie wiem, o może tak, tak. O, powiedzmy, że to wygląda jakoś tak. I są dwa rozwiązania. Tak, czyli to jakby to wziąć za funkcję w od x, wielomian, no to to byłby wykres tej funkcji. No i widzimy, że są dwa rozwiązania, czyli tam, gdzie w od x jest na poziomie, tu są różne poziomy tego w od x, no nas interesuje w od x równe zero, czyli przecięcia z osią x. I to są te dwa rozwiązania tego miejsca zerowe, tego wielomianu. Zauważmy, że jeżeli dokonalibyśmy lustrzanego odbicia względem osi y, to uzyskalibyśmy wykres mniej więcej taki. No, postaram się to narysować. Tak, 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 o jakoś tak. I tu byłyby wtedy te dwa pierwiastki. Jak to zapisać w, hmm, analitycznie? No, po prostu za x daliśmy minus x. Czyli jak tu jest w od x, tak tu teraz jest w od minus x.
A zatem, jeżeli do tego równania wszędzie, gdzie jest x, wstawimy minus x, to uzyskamy odwrócenie tych pierwiastków, więc te, które były ujemne, staną się teraz dodatnie, więc orzekając a propos tego wielomianu, jakie ma dodatnie pierwiastki, powiemy, że jest im tam dwa, trzy czy ileś, no to wtedy oznacza, że ten miał właśnie dwa, czy tam trzy, czy tam ileś tych ujemnych pierwiastków. A zatem musimy sobie stworzyć na bazie tego wielomianu taki wielomian pomocniczy, czyli za x wstawiamy minus x, dwadzieścia sześć minus x, odjąć dwadzieścia cztery. A zatem x do czwartej, tu do nieparzystej, z tym to plus. Tu jest do parzystej, więc zostaje tak. Tu jest minus dwadzieścia sześć x i tu minus dwadzieścia cztery. Patrzymy na znaki. Plus, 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 minus, minus. A zatem mamy, zobaczmy, jedną zmianę. Jedna zmiana oznacza, że jest jeden ujemny, ujemny pierwiastek. Oczywiście tego równania. Jeden ujemny pierwiastek. A zatem podsumujmy. Mając takie równanie, wiemy, że są trzy dodatnie pierwiastki i że jest jeden ujemny. I zobaczmy, że faktycznie tak było. Trzy dodatnie pierwiastki i jeden ujemny. Weźmy kolejny przypadek. Niech będzie x minus zero, x minus trzy, x plus jeden i x plus dwa. Rzucę okiem, czy taki właśnie? Tak. Dobra, no i co? No rozwiązania zero, trzy, minus jeden i minus dwa. Zobaczymy, co z tym zerem się tutaj wyklaruje. E, wymnóżmy to, czyli to x minus zero razy x minus trzy, x plus jeden i x plus dwa. To się równa mm, po tych wymnożeniach x do czwartej minus siedem x kwadrat odjąć sześć x. No i co my tu możemy powiedzieć? Popatrzmy, że mamy tak, plus, minus i minus. Znaki potęgi maleją, rzecz jasna. Czyli mamy jedną zmianę, zatem będzie jeden dodatni pierwiastek. No tu nie ma opcji lub, no bo jeden minus dwa to już będzie poniżej zera, więc na pewno jest dokładnie jeden dodatni pierwiastek. I faktycznie zobaczmy, jest to prawda. Jest to prawda, a zatem to zero w żaden sposób tutaj nie przeszkadza. Zobaczmy na to, jakie, jaka jest liczba ujemnych. Czyli patrzymy na to równanie, tak? X do czwartej minus siedem x kwadrat minus sześć x równa zero. Teraz jest równanie, bo przyrównałem do zera. I mm, podstawiamy za x minus x, tworząc nowe równanie. Czyli będzie no, x do czwartej tu tak samo, tu też to będzie dokładnie to samo, a tu jest w x nieparzystej, więc się zmieni znak.
Patrzymy na znaki. Dodatnie, ujemne, dodatnie. Czyli jest jedna, dwie zmiany, a zatem są dwa ujemne pierwiastki lub zero ujemnych pierwiastków. Oczywiście tego równania. No bo to równanie będzie mieć dwa lub zero pierwiastków dodatnich. Ale nas interesuje przecież to równanie. Czyli ono będzie mieć dwa lub zero ujemnych. No i faktycznie widać, że są dwa ujemne rozwiązania, czyli dalej działa. Przykład kolejny. Mamy taki, takie równanie wielomianowe. Tutaj zobaczmy, jest nierozkładalne, czyli tutaj nie ma pierwiastków, a jest tylko rozwiązanie minus jeden i jeden. No nierozkładalne, no bo delta jest mniejsza od zera. Delta tutaj będzie jeden, plus i plus i minus to minus, cztery razy jeden razy trzy, dwanaście. Ujemna delta, więc nie ma, nie ma rozwiązania. Czyli są tylko dwa rozwiązania, minus jeden lub jeden. Po wymnożeniu powstaje taka postać ogólna. No i patrzymy na znaki plus, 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 minus, minus. Jest jedna zmiana, a zatem będzie jeden dodatni, dodatni pierwiastek. Co oczywiście jest prawdą, zobaczmy, faktycznie jest jeden dodatni pierwiastek. Co do ujemnych, no to za x dajemy minus x, czyli będzie x do czwartej minus x do trzeciej, dodać dwa x kwadrat, dodać x i odjąć trzy. Znaki plus, minus, plus, plus, minus. Ile zmian? Jedna, druga, trzecia, czyli będą trzy lub jeden ujemny pierwiastek. Faktycznie widać, jest jeden ujemny pierwiastek, dalej się zgadza. Kolejny przykład, zobaczmy, jak zachowa się ta nasza reguła w przypadku, kiedy będzie pierwiastek dwukrotny. No bo tu faktycznie będzie x minus jeden równe zero. No mamy to w kwadracie, więc drugi raz x minus jeden równy zero, czyli mamy pierwiastek równy jeden, dwukrotny on jest. Dwukrotny, no i tu jest znowu nierozkładalny trójmian kwadratowy. Po przejściu na postać ogólną, czyli wymnażając te nawiasy, powstaje taka oto postać. Patrzymy na znaki plus, minus, plus, minus, plus. Oczywiście cały czas patrzymy też na to, czy potęgi x maleją. Faktycznie jest ok. No i co? Mamy tak, jedną zmianę, drugą zmianę, trzecią zmianę, czwartą zmianę, a zatem mamy cztery dodatnie pierwiastki lub dwa dodatnie pierwiastki lub zero dodatnich pierwiastków. No i co? A przecież był jeden. No tak, ale on był dwukrotny. I ta metoda właśnie działa w ten sposób, że liczy dwukrotność też. Czyli jak jakiś pierwiastek jest dwukrotny, to tutaj wtedy w tych tu werdyktach, <laughs> wróżbach z tych współczynników, no będziemy mieć wtedy dwa. Że są dwa pierwiastki, no one są te same, więc w zasadzie jeden podwójny, no ale, ale ta metoda w ten sposób to nalicza. Co do ujemnych, rzecz jasna, no to w tym momencie tu się zmieni znak, bo jest nieparzysta, tu się zmieni znak, bo jest nieparzysta i tyle, tu są parzyste, więc zostanie. Czyli mielibyśmy wtedy taki ciąg znaków, same plusy, więc nie ma zmiany, a zatem zero ujemnych rozwiązań. Ujemnych rozwiązań. No i też widać poniekąd, dlaczego to maleje o dwa, no bo właśnie mogą się trafić takie trójmiany nierozkładalne i one wtedy z czterech obniżają na dwa, na zero, jeżeli są dwa takie trójmiany i tak dalej, i tak dalej. Stąd jest właśnie ta swoboda i ta metoda nie widzi tego tak wprost z współczynników, a w zasadzie z samych znaków tych współczynników, czy tam jakiegoś trójmianu nierozkładalnego nie było, czy, czy, czy czegoś w tym rodzaju. Kolejny przykład, mamy równanie x do piątej plus jeden równa się zero. No rzecz jasna, rzeczywiste rozwiązania to tylko x równy minus jeden i popatrzmy, jak tu wygląda ze znakami. No plus i plus, nie ma zmian, czyli zero dodatnich rozwiązań, co faktycznie jest prawdą. Jeżeli zmienimy znaki przy x, no to będziemy mieć minus x do piątej plus jeden równa się zero. A zatem mamy minus plus jedną zmianę, czyli jeden ujemny pierwiastek, co jak widać się z tym tutaj dokładnie zgadza. Co ciekawe, ta reguła działa niezależnie jak wysoki stopień jest tego naszego równania wielomianowego. Tu mamy akurat piątego stopnia i znaki plus, minus, minus, plus, minus. Oczywiście cały czas patrzymy na to, czy potęgi x maleją, czy to jest uporządkowane w ten sposób. I patrzymy, liczymy zmiany. Jedna zmiana, druga zmiana, trzecia zmiana. Czyli trzy dodatnie pierwiastki um, lub i jeden dodatni pierwiastek. Teraz co do ujemnych, no to zmieniamy tam, gdzie są nieparzyste potęgi x, czyli mamy minus, tu zostaje, tu się zmienia, tu zostaje, tu zostaje. I co w tym momencie mamy dwie zmiany, czyli są dwa ujemne lub zero ujemnych, ujemnych pierwiastków. Czyli generalnie ta metoda bardzo mocno orzeka w momencie, kiedy tych zmian jest mało. Najlepiej jedna albo ze dwie, no to wtedy mamy raczej takie klarowne odpowiedzi. Najlepiej, żeby tu i tu było względnie mało tych zmian, no to wtedy dosyć mocno nam się zawęża a propos tych, jakie te rozwiązania są. W jednym z ostatnich nagrań, w którym pokazywałem, jak Ludovico Ferrari pokazał sposób, znalazł sposób na równanie czwartego stopnia, pokazało się w trakcie, że trzeba rozwiązać równanie trzeciego stopnia. Ja tu tylko zmieniłem z y na x, żeby było tak bardziej naturalnie, jeżeli chodzi o te równania, że niewiadoma to x. Czyli tam się pojawiło takie równanie, gdzie p, q i r to są jakieś z góry wybrane liczby rzeczywiste.
No to popatrzmy, ile takie równanie mogłoby mieć rozwiązań. Czyli tak widzimy. Pierwszy znak dodatni, następny osiem p. osiem p, no czyli znak zależy od p. Napiszę signum p. Czyli taki jest znak, jaki jest znak tego p. Jeżeli dodatnie, no to plus, jeżeli p ujemne, no to minus. Następne, no taki znak jaki dwa p kwadrat minus osiem r. No można na dwa podzielić, czyli p kwadrat minus cztery r, czyli znak tego, jaki jest p kwadrat minus cztery r. A na końcu mamy minus q kwadrat. Q kwadrat jest dodatnie, obojętnie jakie to q by było, minus, czyli ujemne, czyli tu jest minus. Teraz ile mamy zmian znaków? No, nie wiadomo, tu może być jedna, tu może być druga. Jakby było na minus, na plus, to nawet mogłaby być trzecia. No, są różne przypadki. Generalnie wszystko zależy od tego, jaki jest znak tego i jaki jest znak tego. No to rozpatrzmy te opcje. Są w zasadzie cztery opcje. To dodatnie to nie, to ujemne to dodatnie, oba dodatnie lub oba ujemne. Spójrzmy na pierwsze. Powiedzmy, że oba dodatnie, czyli p dodatnie i p kwadrat minus cztery r także dodatnie. Wówczas będzie plus, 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 minus. Plus, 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 minus. Jedna zmiana, czyli jeden dodatni pierwiastek. Co do, co do ujemnych, no to tu nam się zmieni znak, bo jest x do nieparzystej, czyli będzie minus. Tu jest w kwadracie, więc zostanie ten sam. Tu jest w nieparzystej, więc się zmieni. I tu zostaje ten sam. Czyli co do nieparzystych mamy dwie zmiany, czyli dwa lub zero ujemnych pierwiastków. Druga opcja. P ujemne i p kwadrat minus cztery r też ujemne. Wtedy będzie tak plus, tu będzie minus, tu będzie minus, no i na końcu minus. Jedna zmiana, czyli jeden dodatni pierwiastek. Co do ujemnych, no to tak, powiedzieliśmy sobie, że tu się zmieni, tu się zmieni i tyle. Czyli są dwie zmiany, czyli dwa ujemne lub zero. dwa lub zero ujemnych. Trzecia opcja. Czyli p jest większe od zera i p kwadrat minus cztery r jest mniejsze od zera. Czyli co? No będzie plus, plus, tu będzie minus a, i tu będzie minus. Jedna zmiana, czyli jeden dodatni pierwiastek. Co do ujemnych, no zmieni się znowu tutaj w tym pierwszym, tu zostaje i tu się zmienia na plus.
I znowu mamy minus. Czyli są dwie zmiany, czyli dwa lub zero ujemnych. dwa lub zero. Czwarta opcja, p mniejsze od zera i p kwadrat minus cztery r jest większe od zera. Wtedy będzie plus, minus, mm, tu będzie plus, minus. Czyli mamy jedną, drugą, trzy zmiany, czyli trzy dodatnie, trzy lub zero dodatnich. Co do ujemnych, to tu się zmienia, tu zostaje, tak, i tu się zmienia, i tu zostaje zero ujemnych. Zobaczmy, co z tego wynika. A zatem takie równanie rozwiązujące w tym kontekście równania czwartego stopnia zawsze ma chociaż jeden dodatni, dodatni pierwiastek. Zawsze ma chociaż jeden dodatni pierwiastek. Bo zobaczmy, w czym rzecz. To ma też swoje odzwierciedlenie. Mamy równanie trzeciego stopnia, gdzie wyraz wolny jest ujemny. Skoro wyraz wolny jest ujemny, to znaczy, że przecina oś y na ujemnej wysokości. Tutaj. Na wysokości minus q kwadrat. No bo przecięcie z osią y to jest tam, tu są różne xy, czyli to jest tam, gdzie ten x jest równy zero, na tej prostej. Na tej prostej, czyli x równy zero, no to to się zeruje, to się zeruje, to zostaje minus q kwadrat. Minus q kwadrat, tą funkcję, tak? Nie, nie jako równanie, czyli wtedy chwilowo bez tego, tylko jako funkcję mówimy, czyli przecięcie tutaj, czyli gdy x równy zero. No dobra, ale ponadto wiemy, że współczynnik przy najwyższej potędze jest dodatni, a zatem ta funkcja tam z plus nieskończoności tu jakoś biegnie. A zatem widać, no, że no ona musi przeciąć gdzieś tą oś, może tu, może tu, ale no gdzieś przetnie tą oś. I zatem będzie chociaż jeden dodatni pierwiastek. To tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że nagranie się podobało. Pozdrawiam, trzymaj się, cześć!